Dzień dobry. Chciałbym podzielić się wskazówką dotyczącą montażu zestawu sprzęgieł w pojeździe marki Fiat Ducato z silnikiem 2,3 litra. Numery referencji wyświetlają się na ekranie. Jeden z odnotowanych przez nas problemów, mający wpływ na przedwczesne zużycie lub uszkodzenie sprzęgła, wynika z braku demontażu płyty zabezpieczającej docisk przed samoistnym rozregulowaniem. Na zdjęciu widzimy przykład niewłaściwego montażu docisku. Na czerwono zaznaczono płytę zabezpieczającą sprężynę centralną, która nie została zdemontowana, choć powinna. Pozostawienie płyty zabezpieczającej powoduje przedwczesne uszkodzenie docisku oraz elementów z nim współpracujących, w tym wysprzęglika hydraulicznego, co właśnie widzimy na ekranie. Jak zatem uniknąć problemu? Po dokręceniu docisku do koła zamachowego należy całkowicie zdemontować płytę zabezpieczającą. Czynność demontażu płyty należy wykonać poprzez obrót płyty zgodnie z kierunkiem strzałki umieszczonej na płycie. Na ekranie widzimy żółtą naklejkę z czerwoną strzałką wskazującą kierunek obrotu. Zapraszamy na stronę valeoservice.pl, gdzie w zakładce Tech Assist znajdą Państwo informacje techniczne, dokumentację oraz szkolenia online dotyczące naszych produktów.